Cześć! Czy wiecie, że na maturze i na egzaminie ósmoklasisty są zadania prawda-fałsz? Sprawdźmy, czy babka z Majcy jest w stanie w 60 sekund rozwiązać takie zadanie. Będziemy się zastanawiać, czy jeżeli cenę towaru obniżono o 10%, a następnie podwyższono również o 10%, to w wyniku tych operacji cena towaru zmalała o 1%. Uwaga, startujemy! Co mamy? Nie wiemy, jaka jest cena towaru. Najpierw obniżamy o 10%. Jeśli obniżę o 10%, to będę miała 90% ceny wyjściowej. Mam 90% ceny wyjściowej. I teraz co robię? Podwyższam o 10%, czyli teraz dodaję 10%. Uwaga, pamiętajcie, że dodajecie 10% do tej ceny, którą teraz macie po tej obniżce pierwszej. Dodaję 10%, czyli mam 110% z tej ceny 0,9x. Jak to wymnożę, to mam 0,99x. Czyli co się stało? Miałam x, a teraz mam 99 setnych x, czyli cena zmalała o 1%, a ja wyrobiłam się w 60 sekund.